Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony mikrofonu Jasiek Sendek.
I Adam Borkowski.
Słuchaj Adam, bogaty weekend nam się zbliża, słyszałeś?
No pewnie, trzeciego czerwca Marsz dla Życia i Rodziny.
No właśnie, chciałem Cię na niego zaprosić, żebyś zabrał całą swoją rodzinę i spotkał się razem z nami o godzinie dziesiątej przy pomniku Kopernika na krakowskim Przedmieściu. Po prostu jest potrzeba, żeby zaświadczyć. Czy będziesz świadkiem życia i rodziny?
Pewnie jestem, byłem w roku ubiegłym i w tym roku też.
No właśnie, skoro Adam będzie, ja będę, to dlaczego ma nie być ciebie? A gdybyś miał wolne przedpołudnie dnia poprzedniego, czyli drugiego czerwca, czy mógłbyś się zjawić na spotkaniu organizacyjnym?
Moim najskrytszym marzeniem było zawsze uczestniczyć w takiej pomocy dla Marszu dla Życia i Rodziny. No.
No to słuchaj, specjalnie dla ciebie odbędzie się takie spotkanie w Warszawie przy ulicy Wilczej osiem, lokal dziewiętnasty, o godzinie dziesiątej. Warto, żebyś się pojawił. Podobno będą fajne rzeczy.
Słyszałem, że koszulki będą wręczane.
Jakaś niespodzianka ma być po marszu.
O, to ubogie słowo. Ale przede wszystkim yy, oprócz mnie możesz i ty, bracie, bądź siostro, która słuchasz, uczestniczyć w tej pomocy. Warto, ponieważ Marsz dla Życia to ogromna radość, a uczestniczyć w tej radości poprzez pomoc to po prostu Boże dzieło.
A więc będę ja, będzie Adam, to i ty, drogi słuchaczu, zjaw się na Marszu dla Życia i Rodziny oraz wcześniej na spotkaniu organizacyjnym przy ulicy Wilczej osiem, lokal dziewiętnaście o godzinie dziesiątej. Bardzo, bardzo serdecznie zapraszamy i liczymy, że pomożesz nam w tym Bożym dziele. Pozdrawiamy serdecznie, szczęść Boże, do zobaczenia!
Pod Kopernikiem.